Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. I dzisiaj w krótkim fragmencie Ewangelii według świętego Marka słyszymy o tym, że Jezus przebywał 40 dni na pustyni, gdzie był kuszony i po tych kuszeniach przychodzi i wypowiada pierwsze słowa, pierwsze naukę do swoich słuchaczy, do apostołów. Mianowicie mówi: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Ale ja chciałbym się zatrzymać dzisiaj nie właśnie na tych słowach nawracajcie się, bo jeszcze niejednokrotnie je usłyszymy w Wielkim Poście. Ale chciałbym się zatrzymać na tych 40 dniach odosobnienia Pana Jezusa na pustyni. 40 dni w samotności, bez jedzenia, bez picia, jak to słyszymy w innych fragmentach Ewangelii. Na rozmowie i na przebywaniu z Panem Bogiem, ze swoim Ojcem. Odosobnienie. Czas tylko dla mnie i dla Pana Boga. Niewątpliwie, kochani, Wielki Post jest takim czasem, kiedy może właśnie odkładam pewne sprawy, pewne zajęcia, które mam, jeśli oczywiście mogę je odłożyć, i chcę poświęcić więcej czasu na spotkanie z Panem Bogiem, na spotkanie z Jezusem, z Jego Słowem, z Jego sakramentami. Przecież mamy praktyki Drogi Krzyżowej, Gorzkich Żali, rekolekcji wielkopostnych. Mój czas dla Pana Boga i dla Jezusa. W Wielkim Poście to jest możliwe, ale oczywiście wszystko zależy od nas. Jezusowi to pomogło. Ten czas z Panem Bogiem pomógł Jezusowi, aby później wytrwać aż do końca w wierności i miłości swojemu Ojcu, nawet po krzyż. Może i nam potrzeba właśnie takiego zatrzymania się, takiego poprzebywania z Bogiem Ojcem, z Jezusem Chrystusem, po to, abyśmy i my wytrwali do końca. 40 dni Wielkiego Postu, niczym 40 dni Pana Jezusa na pustyni. Jezus wytrwał do końca, wierny Ojcu. Niech ten Wielki Post będzie przemianą naszego życia, abyśmy i my nie zlękli się sytuacją, która nas może spotkać, ale abyśmy wytrwali do końca, wierni Chrystusowi i Jego miłości. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Pozdrawiam z Panem Bogiem.